Agencja coś robi, ale wszystko na ich kontach. Zlecasz kampanię, płacisz coś, co się dzieje, ale wszystko, konta reklamowe, dostęp do strony, dane jest po prostu na kontach agencji. A co jak przestaniecie współpracować, zastanawiałeś się? Czy cała historia Twojego konta Google Ads, cała historia Twojego konta Facebook Ads, cała historia pozyskiwania linków, co się z tym stanie, jak zakończysz współpracę? Przecież takie współprace nie trwają wiecznie. Powiem Ci, zostaniesz z niczym. Nawet nie masz jak odzyskać danych o klientach. To nie jest współpraca, to uzależnienie. Ktoś uzależnia Ciebie od siebie. Może wydawać to się śmieszne, ale tak właśnie jest. Zostałeś uzależniony od agencji, która może potem Cię szantażować, ale stracisz wszystko. Tak się nie robi. Więc jeżeli chcesz, aby ktoś budował Twój marketing, niech buduje to na Twoich kontach. Napisz dostępy, pomogę Ci to ogarnąć. To Ty jesteś właścicielem, ja działam na Twoich kontach, Tobie pozostawiam dane i linki, które zostały pozyskane.